Cześć, dzisiaj wam pokażę największe sekrety Roblox, o których 99% graczy nie ma pojęcia. Od ukrytych funkcji, przez dziwne błędy, aż po rzeczy, które mogą całkowicie zmienić twoje spojrzenie na tę grę. Zostań do końca, bo na końcu mam fajny konkurs dla was. Cześć, dzisiaj wam pokażę największe sekrety Roblox, o których 99% graczy nie ma pojęcia. Od ukrytych funkcji, przez dziwne błędy, aż po rzeczy, które mogą całkowicie zmienić twoje spojrzenie na tę grę. Zostań do końca, bo na końcu mam fajny konkurs dla was. Nie każdy ban w Roblox wygląda tak samo. Istnieje coś takiego jak shadow ban. To kara, której nawet nie widać. Po prostu twoje gry nie są polecane innym, a twoje wiadomości na czacie przestają być widoczne dla większości graczy. To jak niewidzialne wykluczenie i mało kto wie, że istnieje. Czasami gracze skarżą się, że ich Robuxy nagle znikają. To nie zawsze scam. Roblox potrafi odebrać Robuxy, jeśli wykryje, że zostały zdobyte w sposób niezgodny z regulaminem. Nawet jeśli sam gracz był tego nieświadomy. A najgorsze jest to, że możesz stracić wszystko, nawet jeśli ktoś inny popełnił błąd. Czy wiedziałeś, że w Roblox Studio można znaleźć ukrytą mapę, której nie zobaczysz w żadnym oficjalnym menu? Twórcy używają jej do testowania nowych mechanik i grafiki. Jeśli wpiszesz w wyszukiwarce assets i pewien kod, możesz tam wejść. Ale ostrzegam, czasem są tam dziwne obiekty i modele, które nigdy nie trafiły do gry. W niektórych grach w Roblox można spotkać NPC, które nie zachowują się jak zwykły skrypt. Czasem potrafią podążać za graczem przez kilka minut, a potem nagle znikają. Niektórzy twierdzą, że to testy sztucznej inteligencji w Roblox. W wielu popularnych grach są ukryte pokoje i przejścia, które można znaleźć tylko przez przypadek. Niektóre prowadzą do dev roomów, miejsc, gdzie twórcy trzymali swoje wiadomości, testowe modele i easter eggi dla graczy. Jak chcecie, mogę nagrać z takich gier odcinek, jak będzie chcieli. Niektóre przedmioty w Robloxie są tak wyjątkowe, że istnieją tylko w jednym, jedynym egzemplarzu na całej platformie. Te unikalne itemy posiadają wyłącznie dawni administratorzy albo szczęśliwi zwycięzcy bardzo starych i rzadkich konkursów. Ze względu na swoją wyjątkowość i historię, ich wartość jest praktycznie bezcenna i wzbudza ogromny podziw wśród całego Robloxa. Dobra, czas na konkurs. W konkursie do wygrania będzie 50 Robuxów. Wystarczy, że w komentarzu napiszesz hasło Sekretny Roblox, zostawisz suba z dzwonkiem i lajka. Jedną osobę wylosuję i dam jej Robuxy przez Please Donate, więc ustaw Game Pass za 50 Robuxów. Dzięki za oglądanie. Napisz, który sekret zaskoczył Cię najbardziej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.